Chwalimy Pana Boga naszym życiem, funkcjonowaniem, to, że jest w nas. Wszyscy jesteśmy przeznaczeni do życia wiecznego, do życia na zawsze z Panem Bogiem. A więc oddajcie Panu Bogu też swoje talenty, oddajcie Panu Bogu swoje umiejętności. Oddać Panu Bogu coś, to szybko się okazuje, że Pan Bóg ostatecznie też nie chce tego tak jak gdyby zaskarbić dla siebie, tylko pokazuje pewną społeczność. Funkcjonujemy w społeczności i Pan Jezus mówi: służ, pomagaj. Kiedy najpiękniej służymy Panu Bogu? Kiedy Jemu służymy w bliźnim, kiedy Jemu służymy w drugim człowieku, kiedy dostrzegamy potrzebujących, kiedy dostrzegamy ludzi smutnych, kiedy przychodzimy do chorych, do więźniów, do źle się mających, kiedy pomagamy. Oddajcie Panu Bogu to, co należy do Boga. Pewnie jest to taki wymiar ofiarności, ofiary, wyrzeczenia, ale też głębszego spojrzenia. Może zakończę słowami świętego Pawła: szukajcie tego, co w górze, gdzie przebywa Chrystus, dążcie do tego, co w górze, nie do tego, co na ziemi. Kochani, po zaproszenie, <laughs> tak już ląduję, zaproszenie w ostatnią niedzielę października, 29 października w Ogrodach Odrzańskich w Kędzierzynie-Koźlu o godzinie 18 będzie ambitny film pod tytułem Oblicze Jezusa. Kto był we wcześniejszych seansach ze mną, tam była taka reklamówka tego filmu. Zapraszam serdecznie. Cena biletu grupowego 15 zł. Poznamy pewne takie tajemnice, czy chusty z Manoppello, czy z Całunu Turyńskiego, czy z oblicza malarza Kazimirowskiego Jezusa Miłosiernego, Jezu, ufam Tobie. Serdecznie pozdrawiam, cieszę się tutaj. Ola tak dzielnie nagrywa, już jej ręce bolą, już mdleję. Także pozdrawiam Olę, pozdrawiam tutaj grupę osób, z którymi tutaj jestem. Dziękuję Oli, że tak dzielnie trzyma telefon i pozdrawiam. Cieszę się, że słowo jest bliskie. Niech ono owocuje. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serdecznie pozdrawiam. Zostańcie z Bogiem.